Dzisiaj pokażemy, jak zaparzyć kawę w kawiarce czy włoskim ekspresiku, takim o. To jest na 6 filiżanek małych. Ja to używam rano, prawie cały kubek z mlekiem piję. No Włosi to używają na 6 filiżaneczek. Więc trzeba rozkręcić taką kawiarkę.
Taka mniejsza u nas kosztuje 30 zł gdzieś w sklepach.
Otwieramy, nalewam, tutaj mamy taki zaworek i nalewamy wody do tego zaworka.
Z kranu, tak? No to lej wodę. Tu jest siteczko, tu jest góra. Jest nalana woda. Proszę bardzo, do tego.
Wkładamy sitko,
I sypiemy kawę.
sypiemy kawę.
Ile tutaj wchodzi tej kawy?
Tutaj wchodzą 3 łyżeczki, ja wsypuję, zależy, jeżeli ktoś chce bardzo mocną, to do pełna, to sypię. Ja słabszą sobie parzę, to i zakręcamy.
Tylko dwie. Ta plastikowa to jest tak jak łyżeczka. Zakręcamy do oporu, tak?
I nastawiamy na gaz. Na mały palnik stawiamy i czekamy, aż się zagotuje. Dodam jeszcze, że tą kawę, jeżeli ktoś lubi kawę z ekspresu słabą, ta wychodzi bardzo mocna kawa. Może nalać do kubka czy do filiżanki i dolać gorącej wody. Będzie wtedy słabsza jak z ekspresu.
Ale mocno słodzimy wtedy, tak? Jak do filiżanki. Włosi tak piją.
Włosi piją, że bardzo dużo słodzą.
No to czekamy, aż się zagotuje.
Nie wiem, czy słyszą Państwo taki dźwięk. To znaczy, że już kawa wyleciała. Proszę zobaczyć.
Wylatuje.
Już wyleciała.
Jeszcze chwilę.
Wyłączamy. Kawa jest gotowa do spożycia.
No, tutaj pokażę. Już jest kawa. O, jeszcze troszeczkę tutaj wybulgoce.
Bulgoce.
Paruje. Już jest kawa gotowa. Nalejemy. Pokażemy, jak ona wygląda.
I proszę bardzo. Kawa jak rozpuszczalna. W smaku jest inna oczywiście. Proszę bardzo, mocna.
Mocna do filiżanek.
Tyle wychodzi kawy z ekspresiku na 6 filiżanek.
Można.
Można dolać mleka.
Pokażę. O, dokładnie. Można dolać mleka. Czyli robimy kawę z kawiarki. I chyba jest troszkę zdrowsza niż ta fusiarska.
Jest dużo zdrowsza na żołądek, na wszystko.
No właśnie.